Czy jesteście pewni, że wasz pies widzi w was właśnie człowieka? Dla niego świat wygląda inaczej. Nie myśli kategoriami ludzie i zwierzęta. I właśnie dlatego pies postrzega was w zupełnie inny sposób, niż się wydaje. Dziś wyjaśnimy, za kogo naprawdę wasz pupil was uważa i dlaczego zrozumienie tej prawdy zmienia spojrzenie na całą relację. Pies nie widzi człowieka. On widzi rolę. Dla nas to oczywiste. My jesteśmy ludźmi, a psy zwierzętami. Ale w jego percepcji wszystko wygląda inaczej. Pies nie rozumuje kategoriami gatunków czy biologii. Ocena nie zależy od wyglądu czy języka, lecz od tego, jaką funkcję pełnicie w jego świecie. W psiej świadomości najważniejsza jest rola. Ktoś podejmuje decyzję, ktoś podąża za liderem, ktoś inny strzeże i wspiera stado. I właśnie w te ramy pies wpisuje również was. W jego oczach możecie być liderem, towarzyszem zabaw, źródłem opieki albo obiektem, o który trzeba się troszczyć. Takie spojrzenie pozwala zrozumieć. Pies nie postrzega was jako człowieka, lecz jako część swojego stada, gdzie każde miejsce ma znaczenie. A to, jaką rolę zajmiecie, zależy od waszych działań, a nie od tego, kim sami się uważacie. Kiedy pies pojawia się w domu, od pierwszych dni szuka odpowiedzi na najważniejsze dla niego pytanie. Kto tu rządzi? To nie chodzi o agresję, ani walkę o władzę, lecz o naturalny instynkt. W stadzie zawsze jest ten, kto podejmuje decyzje, wyznacza kierunek i ustala zasady. Bez tego struktura rozpada się, a wraz z nią znika poczucie bezpieczeństwa. Pies uważnie obserwuje, kto decyduje, kiedy wychodzić na spacer, kto kontroluje jedzenie, kto pierwszy przechodzi przez drzwi. Nawet takie drobiazgi są dla niego znakami przywództwa. Jeśli opiekun zachowuje się pewnie i konsekwentnie, pies szybko uznaje go za lidera i odczuwa spokój. Ale gdy człowiek się waha, pozwala pupilowi narzucać zasady albo nie wyznacza granic, pies odbiera to jako pustkę władzy. Wtedy sam może spróbować zająć miejsce lidera, co objawia się uporem, agresją albo nadmierną kontrolą. Dla niego kwestia przywództwa to nie kaprys ani ambicja. To podstawa jego świata. Dlatego opiekun, którego pies uznaje za lidera, staje się centrum zaufania i codziennego poczucia bezpieczeństwa. Często ludzie sądzą, że psa trzeba złamać, pokazać fizyczną przewagę, aby uznał człowieka za głównego. Ale dla pupila siła sama w sobie nie ma decydującego znaczenia.
O wiele ważniejsza jest stabilność i konsekwencja w zachowaniu. Pies uważnie obserwuje wasze reakcje. Jeśli dziś pozwalacie mu wskoczyć na kanapę, a jutro karcicie za to samo, w jego odczuciu panuje chaos. W takiej sytuacji człowiek przestaje być punktem odniesienia, a pies szuka innych sposobów na uporządkowanie życia. Kiedy jednak zasady są jasne, powtarzalne i przewidywalne, pupil czuje pewność i przyjmuje człowieka jako prawdziwego lidera. Przywództwo dla psa to spokojny głos, brak pośpiechu i pewność w działaniach. Nie krzyk, nie siła, nie presja fizyczna, lecz właśnie zdolność do zachowania równowagi. Nawet w stresujących sytuacjach, gdy wszystko wokół wydaje się groźne, pies patrzy na opiekuna. Jeśli on jest spokojny, to znaczy, że i on sam może być spokojny. Tak rodzi się zaufanie, w którym siła opiera się nie na mięśniach, ale na stabilności. Dla psa lider to nie ten, kto dominuje, lecz ten, kto potrafi utrzymać kontrolę nad światem. Dla psa poczucie bezpieczeństwa jest bezpośrednio związane z figurą opiekuna. Postrzega go nie tylko jako tego, kto zarządza zasobami, ale też jako gwaranta spokoju. Kiedy lider jest obok, wszelkie niepokojące dźwięki na ulicy, spotkania z innymi zwierzętami czy nowe miejsca stają się mniej straszne. Zwróćcie uwagę, gdy na spacerze pojawia się niespodziewany bodziec, głośny hałas, samochód albo inny pies, pupil najpierw patrzy na opiekuna. Jego reakcja staje się dla niego punktem odniesienia. Jeśli człowiek zachowuje spokój, pies szybko się rozluźnia. Jeśli opiekun się denerwuje lub reaguje agresją, on kopiuje to zachowanie i odpowiada tak samo. W ten sposób poczucie bezpieczeństwa dla psa to nie abstrakcja, lecz realne oparcie w tym, kto jest obok. I właśnie to wyjaśnia, dlaczego pies często idzie za opiekunem nawet bez smyczy. Przy nim ryzyko jest mniejsze niż w samotności. Gdy pies widzi w was stabilnego lidera, jego świat staje się przewidywalny i zrozumiały, a to obniża poziom stresu, usuwa lęki i daje mu poczucie harmonii w waszym stadzie. Dla psa opiekun to również źródło wszystkiego, co niezbędne. Jedzenie, woda, spacery, zabawki, uwaga – wszystko to łączy się właśnie z wami. W psiej percepcji jesteście tymi, którzy decydują, kiedy i co otrzyma. I ten fakt kształtuje szczególną linię relacji.
Pies szybko uczy się rozumieć. Jedzenie nie pojawia się samo z siebie, przynosi je lider. Stąd rodzi się silne skojarzenie. Opiekun zarządza zasobami, a więc to on ustala zasady. Nawet prosta czynność, wlanie wody do miski, staje się dla pupila potwierdzeniem waszego znaczenia. Ale trzeba zaznaczyć, pies nie postrzega was wyłącznie jako karmiciela. W jego świadomości wydawanie zasobów to wyraz władzy i porządku. Tak kształtuje się struktura stada, w którym lider kontroluje dostęp do tego, co najważniejsze. Właśnie dlatego moment karmienia często jest wskaźnikiem relacji. Jeśli pies spokojnie czeka i dostaje jedzenie na wasz sygnał, oznacza to, że uznaje waszą rolę. A jeśli próbuje narzucać swoje zasady, okazuje niecierpliwość albo agresję, oznacza to, że równowaga w hierarchii została zaburzona. W ten sposób przez proste codzienne czynności pies codziennie upewnia się, że kontrolujecie nie tylko jego bezpieczeństwo, lecz także dobra życiowe. Dla nas rodzina to mama, tata, dzieci, krewni. Dla psa wszystko jest zarazem prostsze i bardziej złożone. Nie dzieli bliskich według statusów społecznych, lecz postrzega ich przez funkcje i zachowanie. Każdy członek rodziny dostaje w jego stadzie własną rolę. Jeden może być liderem, który ustala zasady. Inny partnerem do zabawy. Kolejny obiektem ochrony, którym trzeba się opiekować. Nawet dziecko pies często traktuje nie jako młodszego człowieka, lecz jako szczenie, które wymaga uwagi i opieki. Właśnie dlatego w rodzinach wielodzietnych można zauważyć, że pies przywiązuje się do różnych osób w różny sposób. Z kimś pies gotów jest bawić się bez końca, kogoś innego chroni, a jeszcze kogoś słucha bezwarunkowo. To nie kaprys, lecz jasny podział ról, w którym każdy zajmuje swoje miejsce. Takie postrzeganie wyjaśnia, dlaczego pies nie zawsze reaguje jednakowo na wszystkich członków rodziny. Z każdym buduje osobny system relacji, oparty nie na słowach, lecz na codziennych działaniach. Pies nigdy nie sprowadza opiekuna wyłącznie do roli karmiciela. Tak, zasoby są ważne, ale w jego oczach nie jesteście tylko tymi, którzy napełniają miskę. Karmienie jest dla niego symbolem porządku i potwierdzeniem waszej roli w stadzie. I zawsze kryje się za tym coś więcej. Pies postrzega jedzenie nie tylko jako pokarm, ale jako akt społeczny. Kto pierwszy ma dostęp do jedzenia, kto je rozdaje, a kto czeka, to wszystko określa relacje w stadzie. Dlatego karmiąc pupila, nie jesteście dla niego automatem z jedzeniem, lecz tymi, którzy ustalają zasady i decydują, jak wygląda świat.
Właśnie dlatego pies potrafi spokojnie czekać na wasze pozwolenie, choć przed nim stoi pełna miska. Ufa waszemu systemowi, waszej władzy. Dla niego karmienie to akt uznania waszego przywództwa. Taki obraz tłumaczy, dlaczego pies wiąże z opiekunem o wiele więcej niż samo jedzenie. Widzi w nim tego, kto utrzymuje równowagę, rozdziela zasoby i podtrzymuje strukturę jego świata. Dla człowieka porządek to często kwestia przyzwyczajeń i komfortu. Dla psa to fundament bezpieczeństwa. Żyje on według jasnych zasad. Spacer o tej samej porze, karmienie zgodnie z rytmem, znajome trasy. Te powtórzenia go nie nużą. Przeciwnie, sprawiają, że świat staje się zrozumiały i przewidywalny. Kiedy opiekun wprowadza stabilny rytm, pies się rozluźnia. Wie, że jedzenie pojawi się na czas, spacer odbędzie się bez opóźnień, a nocą dom jest bezpieczny. W takich warunkach znika lękliwość, a zaufanie do opiekuna rośnie. Ale gdy porządek zostaje zakłócony, pies traci punkt odniesienia. Może stać się niespokojny, zacząć przejawiać destrukcyjne zachowania, szczekać bez powodu albo szukać sposobów, by samemu przejąć kontrolę. W ten sposób próbuje odzyskać utraconą równowagę. Dlatego porządek, który nadajecie, to nie tylko dyscyplina. To język, którym pies rozumie. Jego życie jest pod kontrolą, a obok jest ktoś, kto kieruje światem. Ale za porządkiem zawsze stoi zaufanie. Sam harmonogram i stabilność nic nie znaczą, jeśli nie towarzyszy im pewność wobec opiekuna. Pies może podporządkować się zasadom, ale naprawdę spokojny staje się dopiero wtedy, gdy czuje zaufanie do człowieka. Dla niego to znaczy: mogę na nim polegać, nie zawiedzie mnie. Zaufanie buduje się nie głośnymi komendami, ale drobiazgami. Kiedy wracacie o tej samej porze, kiedy nie oszukujecie pupila, nie drażnicie go jedzeniem i nie straszycie nagłymi ruchami. Wszystko to tworzy obraz opiekuna uczciwego i godnego zaufania. Ale gdy człowiek łamie własne zasady, pies traci grunt pod łapami. Brak konsekwencji niszczy zaufanie szybciej niż surowe kary. Wtedy pupil sam zaczyna szukać kontroli, przestaje słuchać i ponownie sprawdza granice. Dlatego zaufanie nie jest dodatkiem, lecz fundamentem. Bez niego porządek staje się pustą formą. I tylko tam, gdzie pies wierzy człowiekowi, prawdziwa dyscyplina działa naprawdę. Zaufanie nie opiera się jednak wyłącznie na dyscyplinie. Jasne zasady i stabilny rytm są ważne, ale same w sobie nie tworzą głębokiej więzi.
Dla psa prawdziwa relacja rodzi się dopiero wtedy, gdy do dyscypliny dołącza ciepło. Szuka on w opiekunie nie tylko lidera, lecz także partnera, przy którym może czuć się bezpiecznie i radośnie. Kontakt fizyczny ma ogromne znaczenie. Głaskanie, delikatne dotyki, spokojny głos, pies odbiera to jako oznaki troski i pewności. W takich chwilach rozluźnia się, całkowicie ufa i przestaje kontrolować sytuację. Wspólnie spędzany czas również wzmacnia więź. Zabawy, spacery, nauka nowych komend stają się rytuałami, które dla psa znaczą więcej niż słowa. Widzi, że opiekun jest obok nie tylko jako zarządca, lecz także jako przyjaciel, który poświęca mu uwagę. W ten sposób zaufanie opiera się na dwóch filarach – stabilności i bliskości emocjonalnej. Jeśli któregoś zabraknie, więź staje się krucha. Ale jeśli oba się połączą, pies traktuje opiekuna jako jedyną osobę, której można zaufać bezwarunkowo. Często ludzie myślą, że pies kocha opiekuna tak, jak człowiek może kochać przyjaciela. Ale dla niego ta więź sięga znacznie głębiej. To nie powierzchowna sympatia ani przyzwyczajenie do znajomej twarzy. To trwała emocjonalna zależność, zakorzeniona na poziomie instynktów. Pies potrafi tęsknić za opiekunem nawet po krótkiej rozłące. Czeka przy drzwiach, reaguje na każdy odgłos kroków na klatce. Wyczuwa zapach ubrań i uspokaja się, gdy człowiek jest obok. Te zachowania to nie tylko emocje. To głęboka potrzeba bycia z tym, kogo pies uważa za centrum swojego świata. Naukowcy zauważyli, że u psów rośnie poziom hormonu więzi, oksytocyny, gdy są blisko swojego opiekuna. To samo dzieje się u matki i dziecka podczas kontaktu. Oznacza to, że dla pupila stajecie się kimś równym najbliższemu stworzeniu w jego świecie. Przywiązanie psa do opiekuna to fundament jego życia. Nie dzieli się go na części i nie mierzy wygodą. To uczucie absolutne, dlatego zdrada albo rozłąka stają się dla niego tak silnym stresem. Pies może podporządkować się człowiekowi, uznać go za lidera i posłusznie wykonywać polecenia, ale jednocześnie potrafi troszczyć się o niego tak, jakby sam był starszy i odpowiedzialny. Ten paradoks wynika z natury psiej więzi. Nie dzieli ona relacji na proste lider podporządkowany, lecz buduje je elastycznie i wielowarstwowo. Często można zauważyć, jak pupil niespokojnie reaguje, gdy opiekun choruje albo jest smutny. Przynosi zabawkę, kładzie się obok, uważnie obserwuje jego stan. To przejaw troski, w którym pies bierze na siebie rolę strażnika. W jego postrzeganiu lider może pozostać silny, ale w trudnych chwilach także jemu potrzebne jest wsparcie.
Podobne zachowanie widać w codzienności. Na przykład, gdy pies staje między opiekunem a obcą osobą albo reaguje na gwałtowne ruchy, jakby przejmował rolę obrońcy. Podporządkowuje się, ale jednocześnie chroni. Na tym polega wyjątkowość psiego postrzegania rodziny. Role mogą się nakładać. Dla pupila opiekun jest jednocześnie liderem, przyjacielem i obiektem troski. Taka wielowarstwowość sprawia, że więź staje się głębsza i bogatsza emocjonalnie, niż zwykliśmy sądzić. Właśnie dlatego pies tak silnie reaguje na wasz ból czy niepokój. Psy odczuwają człowieka o wiele głębiej, niż się wydaje. Ich węch i słuch pozwalają wychwycić najdrobniejsze zmiany w zapachu, oddechu i głosie. Kiedy opiekun choruje albo przeżywa stres, pies zauważa to jako pierwszy. Wyłapuje zmiany w poziomie hormonów, słyszy inny rytm serca i nawet po chodzie rozumie, coś jest nie tak. Dlatego pupile tak szybko reagują na ludzkie smutki. Podchodzą bliżej, kładą głowę na kolanach, kładą się obok albo delikatnie trącają łapą. To nieprzypadkowe gesty. To próba wsparcia, zmniejszenia napięcia i przywrócenia opiekunowi poczucia bezpieczeństwa. Badania potwierdzają, psy potrafią rozpoznawać ludzkie emocje po wyrazie twarzy i intonacji głosu. Co więcej, same odczuwają stres, jeśli ich opiekun jest zaniepokojony. W ten sposób więź emocjonalna staje się obustronna. Pies nie tylko wyczuwa, ale też współdzieli stan człowieka. Ta zdolność czyni go nie tylko pupilem, lecz prawdziwym towarzyszem. Pies jest gotów być obok nie tylko w radości, ale i w najtrudniejszych chwilach. I właśnie to raz jeszcze dowodzi. Nie jesteście dla niego abstrakcyjnym człowiekiem, lecz częścią stada, za którą on czuje się odpowiedzialny. Pies próbuje mówić do was własnym językiem, spojrzeniem, postawą, lekkim trąceniem łapą czy zmianą w zachowaniu. To dla niego ważne komunikaty. Prośba o pomoc, niepokój albo próba okazania wsparcia. Ale jeśli człowiek pozostaje obojętny, pupil napotyka mur niezrozumienia. Gdy sygnały nie spotykają się z odpowiedzią, pies traci punkt odniesienia. Nie rozumie, jaką rolę powinien pełnić: obrońcy, partnera czy podporządkowanego. To prowadzi do zagubienia i napięcia wewnętrznego. W efekcie może pojawić się lękliwość, natrętne zachowania albo przeciwnie, wycofanie się w siebie. Ignorowanie jest szczególnie destrukcyjne, jeśli pies widzi, że opiekun cierpi, ale nie może podzielić z nim emocji.
Dla niego wygląda to tak, jakby więź została zerwana. Wtedy pupil może zacząć szukać nowych form zachowania, uporczywego szczekania, niszczenia przedmiotów albo nadmiernej potrzeby kontroli. Jeśli było dla Was interesujące dowiedzieć się, jak pies postrzega swojego opiekuna, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych materiałów o tym, jak zwierzęta nas widzą i czego mogą nas nauczyć. A w komentarzach napiszcie, za kogo, według waszych odczuć, uważa was wasz pies.